Dzień dobry. Temat bardzo skomplikowany, matryca planety, wychodzenie poza jej matrycę i tak po kolei, od, zaczynając od tego, co to znaczy matrix, równe matryca, równe metryka, czyli krótko mówiąc matryca to tak jakbyśmy sobie mieli uzmysłowić po, z matematycznego punktu widzenia, to jak macierz, różne zależności fizyczne, chemiczne i tym podobnym w danej przestrzeni. Zarówno energetyczne zależności, jak i materialne, i duchowe, i tym podobnym. Po prostu kompleks zasad, jakie tu są. To jest po prostu zasady danej przestrzeni energetycznej i fizycznej. I to nazywamy matrycą. I ten świat, jaki cała to, co nazywają Matrix, że iluzja. A jaka iluzja? Jak cię zabiją, to nie żyjesz, tak? I nie ma czegoś takiego, że wychodzisz, o, tak jak y, w tym filmie Matrix, y, że tam ciało po prostu y, podłączone do jakiejś rurki. Pokaż mi, że tak jest. No nie ma. Ale to, że jesteśmy w tak zwanym matrixie umysłu, w pętli umysłu i że sterowani, po prostu manipulowani, no to jak najbardziej się trzeba z tym zgodzić. Mm, Większość ludzi jest y, od dziecka opętywana, to jest tak naturalne, mm, dla większości niezrozumiane, a to wszystko jest ten świat, zasady tego świata, gdzie po prostu dominuje tak zwany pan. Panuje, dominuje, zmienia nas w tak zwane zombie energetyczne istoty, które nie mają świadomości, e, jako dusza przybywająca tu i nie ma świadomości, nie ma pamięci, to już jest duże zagrożenie. No bo czy dojdziesz do siebie? Wielu uważa, że tak, że wcześniej czy później dojdę do siebie, dobra, zrozumiem sam istotę siebie i wrócę do źródła, do jedności, czy gdzie tam sobie zaplanował. Ale wielu niestety nie. Więc to jest bardzo trudny świat, skoro zdecydowana większość, bo na pewno ponad sześćdziesiąt procent w dalszym ciągu jest mm, w moim kontekście zrozumienia słowa opętani. Opętany to ten, który ma zmanipulowane myśli, który po prostu no, śpi. No, tak po naszemu. No, obudźcie się. To słowo oznacza, no, zacznij dostrzegać rzeczywistość. Że jakieś istoty na ciebie wpływają, że zabierają ci energię, że tak naprawdę potrzebujesz dużo więcej jedzenia bo, albo jesz, bo nie umiesz zrozumieć tego, że nienasycony organizm Bo energia życia łączy się z energią ciała, jest energią ciała w naszym ciele. <laughs> Przekłada się jedno na drugie. To, co fizyka kwantowa udowadnia, że budulcem materii, czyli tak jak tak zwane te pierwiastki są z, stworzone z atom plus jakieś tam cząsteczki, jakieś tam, no, e, jakieś tam, no w sensie cząsteczki elementarne, tak? Tak zwany elektron, proton, to one składają się z tak zwanych kwarków porcji energii. I to jest sedno sprawy. To, co nazywa się przeskokiem kwantowym, to znaczy, że dany elektron przeniósł się na orbitę wyżej, bo dostał porcję energii. No, albo w drugą stronę zniża energetyczną orbitę, bo oddał porcję energii. I okej, to wszystko wyjaśnia nasz świat. Jak zacząć się zastanawiać nad tym, to nie ma tu żadnej magii, tylko, tylko wszystko to jest wiedza naukowa. Taka typowa chemia, fizyka i tym podobnym. I mając to na uwadze, po prostu zrozumieć, jak funkcjonujemy. A energię. Myśl to energia. I teraz Matrixem możemy nazwać wtedy, kiedy ludzie zmanipulowani nie rozumieją, że myślami tworzą ten świat. Że to, co się na nim dzieje, to tak właśnie jest, no bo dopuszczają to w swoich myślach, bo tak to kreują, tak to żyją. Gdyby zacząć żyć inaczej, no to by było inaczej. No jak? No tak. Jeżeli pięćdziesiąt procent na przykład populacji ludzi bierze się do, no, razem łączy i mówi, dobra, od tej pory my decydujemy o sobie sami, nie płacimy podatków i tak dalej, to co, zabiją was wszystkich? No chyba nie. A dziewięćdziesiąt dziewięć procent obecnie jest tak zmanipulowanych. Albo żyje w tym tak zwanym Matrixie i nic z tym nie robi. Albo inaczej mówiąc, dużo mówią, jedni coś tam robią, ale dalej jest jak jest. I o to się rozchodzi, że to nie jest nic nierealnego. To jest po prostu nasz świat. Myśli nasze modyfikowane, to co nazywają kontrola umysłu, fale o danej częstotliwości, które wpływają na twoje myślenie, znużenie, że nie możesz się wyspać, że cały czas zmęczony, wysysanie energii. To naturalne u większości ludzi.
Gdy popatrzeć chociażby na moje funkcjonowanie, no zawsze nakręcony. Zaczynam gadać i mogę płynąć, płynąć i tak godzinami gadać. Hmm. No wcześniej czy później, no tak, to umysł bardziej się męczy, ale energetycznie jakbym nie odczuwał żadnych zniżek. To tylko od samego gadania, no może się zmęczyć struny głosowe, zmienia mi się głos czasami i tym podobnym. Ale jak wielu przeżywa dramat życiowy, bo dosłownie non-stop tylko jakieś takie znużenie, coraz bardziej, no a po co mi to, a po co tamto i takie pętla negatywnych myśli, w końcu destruktywnych. A po co żyć? Hmm. No zaraz. A co jest w tym strasznego? No przecież tu nie ma niczego co się bać. Życie? Przecież nawet jak umrzesz, to przecież odrodzisz się, tak? A jak nie odrodzisz, to znaczy, że odejdziesz i masz to w dupie, za przeproszeniem, ten świat, więc to same plusy. A jak wielu rozpacza po śmierci kogoś bliskiego? No poszedł do lepszego świata, może ma, jak miał świadomość, jak odejść, no to już go tu nie będzie i będzie się cieszył. Wybierze lepszy świat dla siebie, jakikolwiek zechce. Więc gdzie tu sens i logika? Po co się bać? Na przykład no, ugryzienia pająka. No dobra, te pająki w Polsce to jakieś takie bardzo straszne. Ludzie, rozumiem, że przemieszczają się i mogą trafić na takie, które zabijają. No to tak, no dobra, nie chcę umierać, bo chcę jeszcze piękne życia żyć. Po prostu żyć i koniec, kropka. No to rozumiem. Ale po co się tak od razu panicznie bać? Przecież to jak ktoś ma świadomość, że ci, którzy panują, to zabijają i to po prostu bezwzględnie, bierzesz zastrzyk i umierasz i co? I tego się nie boisz? To tak właśnie, to nie chodzi o to, żeby się bać. Bo to generowanie strachu, to o to im się rozchodzi. Ci, którzy panują, na tej bazie funkcjonują. Po prostu na bazie strachu, lęku. Oni to wywołują. Wojny, nie wojny, jakieś pandemie, epidemie i jakieś te depresje czy mm, kryzysy. Wszystko jest sterowane. Większość ludzi o tym wie, a i tak żyją w tym tak zwanym Matrixie. No teraz, jak z tego wyjść? Po pierwsze, miej świadomość, co tu się dzieje dookoła. Rozumiesz to wszystko, co mówię? Sprawdź po raz kolejny wszystkie aspekty życia na tej ziemi. I następnie po prostu przenieś się świadomością poza obszar planety. Weź sobie, tak wyobraź samego siebie, który troszeczkę większy, albo najłatwiej, tak yy, po prostu, tak jakbyś miał lecieć sobie do góry, lecisz i lecisz do góry, przekraczasz, nazwijmy to atmosferę, powłokę To, co ja nazywam bańka dla każdego, dla każdej przestrzeni energetycznej. Nie tylko człowieka, nie tylko każdego człowieka, czy każdej planety, ale każda forma energetyczna ma swoją taką bańkę, właśnie osłonkę, otoczkę, którą ja nazywam metryką. Czyli w danej formie, w danej przestrzeni jest to zarysowane, załóżmy tak. No i to jest określone. W tej przestrzeni po prostu panują określone zasady. I wydobądź się z danej przestrzeni i dostrzeż różnicę. Przechodzisz do Edenu, tak? Hopa. I już masz różnicę. Dostrzeż się. Jakie tu panują zasady, a jakie tam. Masz bańkę, otoczkę Edenu. Pole siłowe, ochronne, nie przejdzie tam żadna negatywna istota. Ewentualnie ty nie zostaniesz puszczony. Jeżeli ciągniesz coś ze sobą w sobie albo coś w tym stylu. Więc o to się rozchodzi, żeby to wszystko pojąć, mieć punkt odniesienia. Wyjdziesz poza strefę planety i, od... i właśnie energetycznie, świadomościowo zmienia się koncepcja życia. Tak po prostu. Wyjdź choć na chwilę. Poczuj, czym jest matrix, matryca. Zrozum. A poza strefą planety możesz doczytać sporo ciekawych informacji. To wszystko, co dookoła nas, to jest informacja. To, co nazywamy światło, to jest przekaźnik informacji między innymi, tak? Zapis. I w jednym fotonie możesz odczytać praktycznie całą historię ludzkości, a może całego wszechświata. Teoria holograficznego modelu wszechświata. Brzmi to niesamowicie, że zawarta informacja w jednym fotonie jest ta sama, co we wszystkich. Może to jeden foton? Wszystko foton? O to się rozchodzi. Myśleć, kombinować, przetwarzać dane. Wyjść poza strefę planety, oderwać się od niej świadomością, duszą, jak O B. Jeżeli wiesz, że umiesz się chronić, jeżeli masz otoczkę, własną, konkretnie ustanowioną otoczkę, inaczej nazywamy osłonę, Zaprogramowaną, że nikt ani nic na mnie nie będzie wpływać. Tam, gdzie sobie lecę, tam ja jestem ja i nikt ponadto po prostu wara ode mnie. Ja na razie zwiedzam. Jak będę chciał z kimś pogadać, jak kogoś spotkam, to najpierw zapytam, kim jesteś. Potem poczuję, kim jesteś, a potem możemy, może pogadamy. Tak można się ustawić, nastawić, zaprogramować, bo to my też programujemy własną matrycę. Metryka, ta otoczka, jak planety. Każdy ma swoją, swoje własne zasady. To jest w tym najpiękniejsze. Jeżeli ktoś nie ma sformatowanej, sformatowanych zasad, to inni mogą na niego wpływać. I tak to wygląda. Tak zwany świat bez zasad. Niemalże bez zasad. Są pewne zasady, takie odgórne, tak, fizyka i tym podobne, ale jeśli chodzi o świat energii, wszyscy na wszystkich wpływają. I tak mm, wielu się to nie podoba. Mi się bardzo to nie podoba. Ale jednak tak tu jest. No, a skoro tak, to miej to świadomość. A jak wyjdziesz poza strefę, no właśnie. Trzeba pamiętać. Ci, którzy używają czegoś takiego sformułowania odczyty kronik Akaszy. Co odczytują i od kogo? Skąd? Z jakiego pola? Jeżeli masz w zrozumieniu zasady tej matrycy, umiesz porównać, jakie zasady panują tam, a jakie tu. To pamiętaj, że skoro tu każdy na każdego może wpływać, to jeżeli nie wyjdziesz poza przestrzeń planety podczas odczytywania kronik Akaszy, czy to kogoś, czy swoich, to pamiętaj, że może być to wszystko zmodyfikowane o, o te wartości, co nazywamy modyfikacje twojego punktu postrzegania rzeczywistości. Nie wyjdziesz poza strefę planety, masz te po prostu oddziaływania jako norma. Tak to już jest. I to trzeba normalnie rozumieć, tak? No jest jak jest. Mieć tego świadomość. Jak chcesz korzystać z różnego rodzaju mocy, to wyjdź świadomością poza planetę, a będzie zdecydowanie lepiej. I o to się rozchodzi, żeby no po prostu też sobie nie szkodzić i innym nie szkodzić. Bo jeżeli pamiętasz o tym, że każde sprzężenie to jest wymiana energetyczna. Jeżeli na ciebie coś wpływa, to zaczyna wpływać na każdego, z którym łączysz się. I odwrotnie. Każdy na ciebie wpływa, z kim się łączysz. Po przejściach, po połączeniach myślowych, energetycznych, o, te istoty funkcjonują, tak? To jest ich świat.
W ich dom. To jest ich dom i tu się można powiedzieć, jakby to nazwać, narodzili, w sensie zmodyfikowane dusze, te tak zwane złe dusze. Ludzie, którzy nie dali sobie radę i tak z, no, to co już opowiadałem nieraz, no tortury duszy, cierpienie. Nadwrażliwe dusze po prostu nie dają sobie same ze sobą rady, a tylko dlatego, że nie mają świadomości tego, że mogą zamknąć się w izolatce. Nikt do mnie nic nie mówi. Sam o sobie, no, dusza do siebie nie jest mm, niszczycielska. Jest irracjonalna. Dusza zawsze ma zew duszy, sumienie. One podpowiadają, w którą stronę iść. Jeżeli rozumiesz, że w tej przestrzeni modyfikują i to zmieniają ci, jak wyjdziesz poza tą przestrzeń i tak uwolnisz się od tej mm, czarnej masy, już wiele się zmienia. Także pamiętać, to co w przestrzeni tego świata, to jest matryca, matrix, jakkolwiek to sobie nazywamy, astral, tak, to są te zasady energetyczne, duchowe, materialne, wszystkie, cały zbiór zasad. Wyjdziesz poza tą strefę, zmieniają się zasady. Sprawdź na jakie. I bądź tam, gdzie ci lepiej. Częściej. Dobra, tu przeżywasz, ale rozumienie tego, że moja świadomość jest i tak zwane wyższe ja. Kto to jest ten wyższy ja? No tak jak anioł, archanioł, Bóg, to to wszystko można nazwać w hierarchii, tak jak y, idąc po kolei, to nasze wyższe ja kończy się zawsze jako Bóg. Czyli, no bo od niego wszyscy pochodzimy. Każda świadomość. Nie ma, jak, jeśli dobrze rozumiem, do tej pory jeszcze mnie nikt nie poprawił, że świadomość narodzić się może tylko w strefie jedności, tam gdzie Bóg. To jego świadomość pierwsza i wszystkie świadomości w ten sposób się pojawiły. W jedności. Morze świadomości. Praocean nazwane. I to jest to, że wszyscy mamy go za nasze wyższe ja. Najwyższe. A po kolei, a ten, który tworzy wszechświat. No dobra, a jeszcze ten, a ten to, to tamten, to i tak można siebie określać różnymi Przymiotnikami, czy tak nazwać to hierarchię istot. Aniołek taki, albo nazwali cherubin, serafin, czy co, jakie to ma znaczenie, jaka nazwa. Chodzi o wymiar, gęstość, jaką rozumiesz. Po to właśnie stworzyłem tę skalę. Miej tego świadomość, że tak jak trzy D, to człowiek, który nawet nie rozumie, że ma duszę. Sobie tak funkcjonuje, ok. Ten, który używa duszy, który umie się postawić świadomością obok siebie, cztery D. Ten, który wyjdzie poza strefę Ziemi i zrozumie matrycę i zrozumie funkcjonowanie, zasady i tak dalej, jest po pięć D. Dlaczego? Bo to in, używa innej gęstości. I rozumie swoją gęstość i umie na siebie wpływać to, co nazywam stan błogosławieństwa. Dlaczego właśnie o tym teraz mówię? Bo za chwilę będę nagrywać o błogosławieństwie. Piąta gęstość to jest wtedy, kiedy używasz, jesteś w stanie po prostu już nigdy nie krzywdzisz, nigdy nie kłamiesz. To jest dobro. Równość, sprawiedliwość, uczciwość. To jest dobro. Ale stan błogosławieństwa odzwierciedla po prostu trwanie w takim stanie. Możesz go podtrzymywać. Pierwszy ten raz to jest kilka miesięcy, kiedy o, wyrywa cię z butów po prostu. Miłość, radość, szczęście, non-stop odczuwanie. Niesamowite to. A teraz, jak się wprowadzi taki stan? Zrozumieć, jak to funkcjonuje, zdecydowanie prościej, jak masz szerszy, szerszą perspektywę, horyzont, widzenie. To jak patrzysz się do przodu, a, a teraz jednak mimo wszystko patrzę się na to, co tu, a teraz to, co tu. No niby wzrok mam skierowany w tą stronę, ale uwaga, koncentracja uwagi, a energia podąża za uwagą. I tak to wygląda. To jest nasz świat. Sprawdź, tak się da. To tak jakbyś teraz patrzę na swój palec. Jak? Wzrok mam skierowany tu, ale teraz koncentruję się na tym. To już pokazuje wiele. To teraz czym jest tak zwane czucie? Czyli no, ktoś tu stoi. Nie widzisz go, ale czujesz. A odczuwanie? Nie widzisz, nie jesteś obok, ale odczuwasz. sto tysięcy kilometrów, miliard kilometrów to nie ma najmniejszego znaczenia, jaka odległość dzieli nas, a jednak mogę cię odczuwać. Wiedzieć, nawet nie widzę. Nigdy cię w życiu nie widziałem, ale mogę o tobie mówić. Jak?
I kolejne zmysły. To są te gęstości, wymiary. Każdy poziom to hierarchia w zrozumieniu. Dobra, buduję własny wszechświat. Jak? No znam zasady. Co, matrycę? Opanowałeś zasady matrycy? Jak to wszystko funkcjonuje? E, super. Ewentualnie, dobra, nie musisz wszystkiego rozumieć. Zacznij budować, a wtedy zacznij rozumieć, co ci jest potrzebne do zrozumienia. I na tym to polega. Poznajemy coraz więcej po to, żeby móc używać. Używać tej wiedzy. Używać do kreowania własnej rzeczywistości, manipulowania światem, zmiana metryki danego świata. Jeżeli rozumiesz, że możesz, no to możesz. No tak na tym to polega. Samo określamy siebie. I o to chodzi. Jak zaczniesz przeżywać tego, którym jesteś jako anioł, zapraszam. Tego, który umie sterować zasadami metryki, który naprawdę przekształca coś, super, pokaż, udowodnij. No to już któryś wyższy. A coś dalej. Umiesz ustalać zasady yy, dalej galaktyki, u, Układu Słonecznego i tak dalej. To jest po prostu wiedza. To jakby powiedzieć technologia. Bo to, co duchowo, tak jakby powiedzieć, że to mag, który umie ustawiać jakieś tam zasady metryki, tak? Tak samo właśnie wykorzystuje zasady fizyki, matematyki, chemii, biologii i wszystkich nauk, jakie można sobie wyobrazić, do ustawiania planet w Układzie Słonecznym. Tak da się. Ktoś to poustawiał. Ten, a nie inny sposób. Bo taki miał zamysł. A kto to? Nazwać go Bogiem? Oczywiście. Ma sens. Ale to tak samo wielu, wielu innych też nazwie i Bogiem, bo to potrafią robić. Możliwe nawet, że robią. Ilu ich jest? Mnóstwo. I to jest ta hierarchia. Moje wyższe ja to Bóg. Twoje? Pomyśl nad tym. Zdoświadcz tego. A to jest przepiękne. Dlatego wychodzenie poza planetę, zrozumienie tych wszystkich matryc ma znaczenie. Bo jak wyjdziesz poza wszechświat, jak pójdziesz do jedności, to zrozumiesz w zasadzie wszystko, co trzeba. No, bo przebywać tam, zacząć kalkulować, jak to jest zbudowane, zrozumieć istnienie i zacząć go używać. Dziękuję, pozdrawiam.